Cześć, witam Cię na moim kanale. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony apteczce noworodka. Jeśli jesteś ciekawa, ciekawy, co w takiej apteczce powinno się zawrzeć, zapraszam do oglądania. Nie będę ukrywała, że ja na lekach nie znam się kompletnie. Ani na tych dla dorosłych, ani tym bardziej na tych dla dzieci czy noworodków. Ja swoją apteczkę stworzyłam w oparciu o wiedzę i doświadczenie mojej chrzestnej, która jest farmaceutką i yy, sama także wskazałam na produkty, które by mnie interesowały. Powiedziałam, czego się boję, co chciałabym mieć na wszelki wypadek, a ona pomogła mi już skompletować odpowiednie produkty i preparaty tak, aby niczego mi na początku nie zabrakło. W apteczce dla y, noworodka znajdują się także trzy produkty dla mnie i od nich chciałabym zacząć, ponieważ jest ich po prostu zdecydowanie mniej. Po pierwsze, zdecydowałam się na y, zakup wody termalnej. Y, ja z takiej wody czasami korzystałam, natomiast nie ukrywam, że y, nie robię tego y, systematycznie i często. Niemniej jednak y, z wiedzy zdobytej choćby tutaj z różnych kanałów na YouTubie dowiedziałam, że taka woda termalna bardzo przydaje się kobiecie po porodzie w szpitalu. Podobno jest niezastąpiona na oddziale noworodkowym, ponieważ jest tam bardzo gorąco, także przynosi, po pierwsze można się odświeżyć, a po drugie przynosi mm, fajne uczucie chłodu. Ponadto E, słyszałam, że e, dobrze jest jej użyć także w okolice intymne po porodzie. Natomiast nie będę ukrywała, że nie wiem tego na pewno i tę wiedzę dopiero zweryfikuję. Jeżeli okaże się, że to jest prawda, to dopiero właśnie w takim celu będę również jej używać. Ja zakupiłam swoją z Vichy. Czy mi się sprawdziła? Oczywiście opowiem już w filmiku po porodzie. Kolejny produkt dla mnie są to y, tabletki Nurofen Forte czterysta. Y, ja praktycznie leków nie biorę żadnych. Teraz y, w ciąży zażywam suplementy y, diety i należą do nich Femibion, kwas foliowy Folik. Biorę także żurawit, ponieważ mam mm, w ciąży problemy z pęcherzem, ale nie na tyle duże, żeby nie wiadomo jak w to ingerować. Także zwyczajny żurawit w zupełności mi wystarcza. E, przed ciążą leków tak naprawdę również starałam się nie brać. Naprawdę w sytuacjach krytycznych, kiedy już bardzo mnie coś bolało albo yy, kiedy byłam naprawdę chora, to wtedy decydowałam się na przyjęcie jakichś leków. Natomiast tak zwyczajowo mm, tego nie robię. No niemniej jednak, jeżeli zaraz na początku po urodzeniu dziecka miałabym jakiekolwiek nieznośne e, bóle czy, czy gorączkę, to moja położna powiedziała, że spokojnie mogę zażyć e, Nurofen czterysta i nie przeszkadza to e, w karmieniu piersią. Dlatego zaopatrzyłam się też w jeden blister Nurofenu. Kolejnym preparatem, o którym chciałabym powiedzieć, jest coś, co akurat dostałam na wypróbowanie i jest to Femibion trójka na karmienie piersią. To jest takie opakowanie e, tygodniowe, które będę brała już jako suplement diety już po urodzeniu dziecka. Kiedy, kiedy zakończę brać Femibion dwójkę, przejdę na Femibion trójkę. I to właściwie byłoby tyle, jeżeli chodzi o y, apteczkę dla mnie. Natomiast ta dla dziecka jest zdecydowanie bardziej mm, pokaźna. Może zacznę od y, kremów do pupy, ponieważ mm, sama cierpię na y, łuszczycę. Temat skóry jest dla mnie bardzo ważny, jeżeli chodzi o pielęgnację mojego dziecka. Mam pewne obawy, że może się okazać, że mój syn będzie miał bardzo wrażliwą skórę, może urodzi się z atopowym zapaleniem, może będzie reagował alergicznie na różne e, kremy, maści, płyny, żele. Nie ukrywam, że mm, obawiam się tego, dlatego zdecydowałam się na posiadanie więcej niż jednego mm, produktu przeznaczonego do pielęgnacji. To znaczy, że nie kupiłam jednej maści do pupy, tylko dwie, tak żeby w razie czego móc jedną odstawić i spróbować drugą. Podobnie zrobiłam z pampersami, gdzie kupiłam aż trzy rodzaje I w momencie, jeżeli okaże się, że jedne uczulają, natychmiast je odstawimy i spróbujemy z drugimi. Dlatego mm, mam dwie maści do pupy. Pierwszą jest y, Bepanthen. Jest to maść y, chyba najbardziej y, popularna, najbardziej polecana i tak naprawdę dlatego się na nią y, zdecydowałam. Jest to duże opakowanie. Zakładam, że ta maść będzie odpowiednia. Kolejnym produktem, na który się zdecydowałam, jest Alantan Plus. To jest krem do pupy. Zdecydowałam się na niego również z uwagi na mm, szerokie rekomendacje mm, w internecie. No a jeżeli e, moja Beata je potwierdziła, no to, mm, no to jakby już e, nie miałam <laughs> żadnych wątpliwości. Alantan to będzie ten krem, który zdecyduję się zabrać ze sobą do szpitala e, i robię to wyłącznie dlatego, że jest mniejszy. Ten, to opakowanie to jest trzydzieści pięć gram, a to sto. W mojej apteczce nie mogło oczywiście zabraknąć Octaniseptu. Zdecydowałam się na małe opakowanie, ponieważ wydaje mi się, że wbrew pozorom tego preparatu nie zużywa się szalonych ilości. Ja nie ukrywam, że my mamy jakieś opakowanie napoczęte w domu, natomiast nie pamiętam ani kiedy było tak naprawdę napoczęte dla dziecka. Zdecydowałam, że będzie po prostu oddzielne. Zdecydowałam się na małe opakowanie, ponieważ uważam, że lepszym <laughs> rozwiązaniem będzie wykorzystanie do końca małego opakowania w terminie niż trzymanie dużej butli w nieskończoność. Nie wiem, czy kiedykolwiek udało mi się wykorzystać taki preparat do odkażania do końca. Dlatego zdecydowałam się na małe opakowanie, które ponadto uważam jest poręczniejsze, mm, praktyczniejsze. Zajmuje mniej miejsca w torebce, można spokojnie zapakować ze sobą w podróż. Ten, to samo opakowanie, które, które używamy na co dzień, bez konieczności kupowania małej wersji turystycznej. Kolejnym produktem, który chciałabym Wam pokazać, jest witamina D. Witaminę D także trzeba suplementować noworodkowi tak naprawdę odkąd y, się urodzi. Ja zdecydowałam się na kropelki, które są wyciskane z kapsułki, ponieważ jest w nich odmierzona już odpowiednia ilość y, witaminy D, którą należy dziecku podać. Wydaje mi się, że dla początkującej mamy jest to rozwiązanie mm, prostsze i właśnie y, taki sposób zarekomendowała mi zarówno Beata, jak i y, położna. Kolejnym produktem jest paracetamol w czopkach. Tak naprawdę na ten produkt zdecydowałam się mm, profilaktycznie, żeby mieć spokojną głowę w razie, jeżeli okaże się, że Leon będzie miał y, na przykład gorączkę, to żeby nie panikować, y, tylko oczywiście na przykład skontaktować się najpierw telefonicznie y, z lekarzem, a następnie móc y, taki preparat podać. To, co jeszcze wydaje mi się być niezbędne w apteczce noworodka, jest to oczywiście roztwór soli fizjologicznej. Zdecydowałam się na zakup całego opakowania, ponieważ y, wiem, że na początku należy y, taką solą przemywać dziecku między innymi oczy. Pozostałe będą czekały na zapasie, y, bo y, z tego co kojarzę, są potrzebne między innymi do y, słynnego y, aspiratorka do nosa. Także kupiłam już całe opakowanie. Kolejny, kolejny produkt jest, jest to spray do nosa. Jest to dedykowane codziennej higienie nosa i codziennemu nawilżaniu. Wydaje mi się, że ten sposób podania będzie prostszy niż, niż yy, wciskanie kropelek. Dlatego zdecydowałam się na zakup tego preparatu w po prostu wygodnej butelce. Kolejnym produktem jest olejek na ciemieniuchę. Ja wiem, że to nie jest powiedziane, że, że dziecko tą ciemieniuchę będzie miało. No niemniej jednak wolałam się przygotować, zwłaszcza że w tym momencie mam bardzo dużo znajomych w ciąży, więc w razie jeżeli mnie się nie przyda, po prostu przekażę komuś dalej. Kolejnym produktem, który z kolei także jest rekomendowany i sama bym na to nie wpadła, jest to roztwór do stosowania w jamie ustnej Aftin. To stosuje się do przemywania buzi dziecka w celu zapobiegania powstawania aft lub żeby te afty wyleczyć w momencie, kiedy już powstaną.
Ostatnimi już produktami, od których prawdopodobnie powinnam zacząć, ponieważ to jest must have w apteczce noworodka, są to gaziki. Zdecydowałam się na zakup zarówno gazików jałowych, jak i niejałowych, albo odwrotnie. Gaziki takie wiem, że przydają się do przemywania zarówno oczu, jak i kikuta pępowinowego, choć moja położna na przykład zaleca, aby kikuta pępowinowego e, osuszać delikatnie patyczkiem do ucha. Także mm, pewnie na początek spróbuję tę pierwszą opcję, no niemniej jednak gaziki na pewno się przydadzą. I to by było na tyle. Sama nie wiem, czy ta apteczka zawiera wszystko, czy może o czymś zapomniałam, a może kupiłam coś zupełnie zbędnego. Myślę, że to zweryfikuje czas. Niemniej jednak, jeżeli chciałabyś, chciałbyś podzielić się ze mną swoją opinią na temat mojej apteczki, to zrób to koniecznie. Będę czekała na Wasze komentarze. Z uwagi, że jestem niedoświadczoną mamą, chętnie dowiem się, czy czegoś w mojej apteczce brakuje, a może kupiłam coś zupełnie niepotrzebnie. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę i pamiętajcie o subskrypcji kanału. Dziękuję i do zobaczenia już niebawem.